Black Friday, Mikołajki, święta, Cyber Monday to wszystko sprzyja promocjom i sprzyja zakupom. Czy wiesz jednak, jak legalnie robić promocje, jak legalnie obniżyć ceny w Twoim sklepie internetowym albo w Twojej sprzedaży? Jeżeli nie, to zapraszam Cię na szkolenie internetowe bezpłatne, które odbędzie się już 18 listopada o godzinie 20. Podczas tego szkolenia opowiem Ci o tym, jak legalnie obniżać ceny w sklepie internetowym czy w sprzedaży online, jak legalnie robić promocje, na co zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o ścieżkę zakupu Twojego klienta i jak jeszcze możesz pozyskiwać tego klienta właśnie w tym gorącym okresie przedświątecznym. Ten okres już się zbliża, dlatego warto się przygotować i warto wiedzieć, jakie dokumenty musisz posiadać i o co musisz zadbać jako przedsiębiorca i jako sprzedawca. Ja nazywam się Ilona Przetacznik, jestem radcą prawnym i od kilku lat uczę przedsiębiorców, jak sprzedawać legalnie w internecie, jak robić legalny marketing, podpisywać dobre i skuteczne umowy czy wdrażać RODO w swojej działalności. Dzisiaj zapraszam Cię na ostatnie w tym roku szkolenie internetowe, na ostatni webinar, który odbędzie się już 18 listopada o 20. Zapisz tą datę, potwierdź link, który do Ciebie przyjdzie mailem, bo bez tego nie będę mogła wysłać Ci ani kart pracy, ani też informacji o linku do pokoju webinarowego. Zapraszam Cię, wszystkiego legalnego i do zobaczenia.